Sutra Kwiatu Lotosu Cudownego Prawa. Przełożył Bunno Kato. Przejrzeli Baro E. Sudhil, Wilhelm Schiffer, Yoshiro Tamura. Rozdział 15. Ostatnie polecenie. Wówczas Budda Shakyamuni powstał ze swego tronu prawa, manifestując nadnaturalne moce, położył prawą rękę na głowach niezliczonych bodhisattwów mahasatwów i powiedział tak: Przez niezliczone setki tysięcy miriad koti najut kalp praktykowałem to rzadko spotykane prawo doskonałego oświecenia. Teraz powierzam je wam. Całym sercem głoście to prawo i sprawiajcie, by wszędzie wzrastało i kwitło. W ten sposób trzykrotnie położył rękę na głowach bodhisattwów mahasatwów i powiedział tak. Przez niezliczone setki tysięcy miriatinajut kalp praktykowałem to rzadko spotykane prawo doskonałego oświecenia. Teraz powierzam je wam. Przyjmijcie je i zachowujcie, czytajcie i recytujcie i głoście to prawo na wszystkie strony tak, by wszystkie żyjące istoty wszędzie mogły usłyszeć i poznać je. Dlaczego? Tathagata jest najżyczliwszy i najbardziej współczujący. Nie jest małoduszny ani skąpy i jest w stanie nieustraszenie udzielać wszystkim istotom mądrości Buddy, mądrości Tathagaty i samoistnej mądrości. Tathagata jest wielkim dobroczyńcą wszystkich żyjących istot. Wy także uczcie się i podążajcie za przykładem Tathagaty i nie bądźcie małoduszni i skąpi. Jeżeli szlachetni synowie lub szlachetne córki w przyszłych wiekach uwierzą w mądrość Tathagaty, głoście im sutrę kwiatu prawa tak, żeby usłyszeli i poznali ją, po to, aby uzyskać mądrość Buddy. Jeżeli będą żyjące istoty, które nie uwierzą w nią, ukażcie, nauczcie, obdarzcie dobrodziejstwami i uradujcie je przy pomocy innych, zręcznych, głębokich praw Tathagaty. Jeśli będziecie w stanie działać w ten sposób, wtedy spłacicie łaskawość Buddów. Na to wszyscy bodhisattwowie, mahasatwowie, usłyszawszy tę przemowę Buddy, byli wypełnieni wielką radością i ponownie złożyli mu hołd, skłaniając się, pochylając głowy i złożonymi dłońmi oddając cześć Buddzie, wołając jednym głosem: Będziemy czynili wszystko tak, jak nakazał czczony przez świat. Zaprawdę, czczony przez świat. Nie obawiaj się. Trzykrotnie w ten sposób cały zastęp bodhisattwów mahasatwów zawołał jednym głosem: Będziemy czynili wszystko tak, jak nakazał czczony przez świat. Zaprawdę, czczony przez świat, nie obawiaj się. Po tym Budda Shakyamuni nakazał wszystkim wypromieniowanym Buddom, którzy przybyli ze wszystkich stron, by każdy powrócił do swojej własnej krainy, mówiąc: Buddowie, pokój z wami, niech stupa Buddy liczne skarby powrócą do poprzedniego stanu. Gdy te słowa zostały wypowiedziane, niezliczeni wypromieniowani Buddowie ze wszystkich stron, którzy siedzieli na lwich tronach pod klejnotowymi drzewami, jak również Budda. Liczne skarby, zastęp nieskończonych asamkiej bodhisattwów, wspaniałe prowadzenie się i inni, również cztery grupy słuchaczy, Shariputra i inni, oraz wszystkie światy, bogowie, ludzie, asury i tak dalej, słysząc naukę Buddy, radowali się wielce.